Nazywam się Olivia Strama, urodziłam się w Nowym Jorku i mam 13 lat. Uczęszczam do Polskiej Szkoły Sobotniej imieniem świętego Cyryla i Metodego na Brooklynie. Od najmłodszych lat rodzice czytali mi polskie bajki i opowieści. Bardzo lubię czytać. Szybko nauczyłam się mówić po polsku i nie sprawiało mi to większych trudności. Chętnie biorę udział w wydarzeniach i akademiach szkolnych. Dzięki znajomości języka polskiego i udziału w konkursach szkolnych i pozaszkolnych, w nagrodę byłam uczestniczką kolonii pod tytułem Na ścieżkach historii w Polsce, organizowanej przez Fundację na Rzecz Wspierania i Rozwoju Szkół Polonijnych. Miałam przyjemność poznać młodzież z innych polonijnych szkół w USA. Razem spędziliśmy wspaniały czas. Zwiedzaliśmy Augustów, Białystok i pływaliśmy kajakami. Śpiewaliśmy polskie piosenki przy ognisku i było wesoło. Jestem też lektorką w parafii świętego Stanisława Kostki na Brooklynie, ponieważ czytanie w języku polskim nie jest dla mnie trudnością. Lubię chodzić do polskiej szkoły, czuję tą przynależność do polskiej społeczności, mimo że urodziłam się i mieszkam w USA i na co dzień chodzę do ósmej klasy szkoły amerykańskiej. Wiele osób w mojej klasie postrzega mnie za polskiego tłumacza. Pytają, jak coś przeliterować, albo proszą o pomoc w przygotowywaniu się do testu. To bardzo przyjemne uczucie, gdy inni komplementują mój język polski, albo gdy jestem w stanie innym pomóc dzięki znajomości języka polskiego. Jestem dumna, że umiem mówić, czytać i pisać po polsku.